Święta, święta, święta. Gwiazdka za rogiem, czas na odcinek poświęcony pieczeniu makowca. Muszę Was ostrzec, że nie jest to łatwe ciasto do zrobienia. Ale jeżeli się nauczycie tej sztuki, nie będziecie żałować. Dlaczego? Raz, jest ono pyszne, a ja jestem od tego smaku narkotycznie niemalże uzależniony. Dwa, ma on bardzo, bardzo dobre właściwości odżywcze. I teraz tak, jeżeli mówimy o właściwościach odżywczych, to zwróćmy uwagę na skład ciasta. Mleko, jaja to głównie na czym musimy się skupić i drożdże. Mąka, mąka oczyszczona to już tak nie za bardzo, natomiast mleko źródło pełnowartościowego białka, Biał, e, jaja również. Dalej, e, mleko źródło wapnia, jaja źródło witamin B dwanaście, B pięć, cynku, żelaza, miedzi, selenu. To wszystko składniki mineralne, które dla nas są znaczące. Dalej drożdże grupy, z grupy B witaminy. Wow! To jest naprawdę coś. A to jest samo ciasto. Plus jeszcze farsz. Farsz to mak. Mak, bardzo dobre źródło wapnia. Nie są tak dobrze przyswajalne jak wapnie z mleka. E, głównie przez to, że nie zawiera raz, uwaga, laktozy, bo tak, laktoza pomaga we wchłanianiu wapnia. Aminokwasy zasadowe jeszcze w tym pomagają. Plus e, mleko nie zawiera błonnika. Niestety mak, pokrywa nasienne, błonnik, to wszystko sprawia, że nie są tak dobrze dostępne. Mowa o wapniu, że wapń nie jest tak dobrze dostępny z e, maku jak z mleka. Natomiast jest go bardzo dużo. Plus jeżeli jest to zmielony mak, to wtedy ta dostępność wzrasta. I tak, na sto gram mleka tego wapnia jest około sto dziesięć miligramów. Na sto gram maku około tysiąca. Zaczniemy od gotowania maku. Jest to proces długotrwały, jest to proces pracochłonny. Podobnie jak risotto, nie możecie przypalić maku od spodu, więc bardzo często musicie podchodzić do garnka, jeżeli nie ciągle nad nim stać i mieszać, mieszać, mieszać. Zacznijcie od wlania mleka. To mleko niech się trochę ogrzeje. Od razu cały litr może pójść. Oczywiście to wszystko zależy od tego, ile maku będziecie wsypywać. Możecie kupić mak niezmielony i go zmielić samodzielnie w maszynce. Mniej więcej trzy razy zmielenie zapewni Wam porządną jakość tego maku. Natomiast można kupić oczywiście mak zmielony, tak jak ja. Jest on e, Nie ukrywam, droższy. Natomiast zaoszczędzicie sobie mnóstwo czasu w ten sposób, a i tak pieczenie makowca jest czasochłonne. Nie wsypujcie wszystkiego od razu. Po kolei dosypujcie kolejne paczki maku. Oczywiście wszystko zależy od tego, ile maków, ile makowców chcecie zrobić. Już wchłonął litr mleka bez problemu. Dodajemy dalej kolejny litr. Dlatego zobaczcie, już mamy mnóstwo wapnia z maku, plus jeszcze mnóstwo wapnia z mleka, plus jeszcze wszystkie składniki w mleku, które pomagają w przyswajalności tego wapnia. Dodajemy kolejną paczkę. Wiem, trzy kilo, ale myślę, że spokojnie dwa kilo na dzisiaj mi wystarczy. To i tak jest bardzo dużo. Tak to mniej więcej wygląda. On jeszcze jest jeszcze grudkowaty, więc trzeba jeszcze mleka dolać, ponieważ mak, gotujący się mak, on powinien być no miałki, więc dolewacie mleka, aż uzyskacie konsystencję, która będzie Was zadowalać. Ile miodu dodawać? Nie może być go mało. Mak w makowcu, za wysoka temperatura. Mak w makowcu musi być słodki. Dlatego tego miodu musi być sporo. Ja osobiście nie robię bardzo słodkiego ciasta drożdżowego. To jest tak, w zależności od nastroju, od stu do trzystu gram na kilogram mąki, cukru. Dlatego mak musi dawać kontrast dla e, delikatnego ciasta, więc musi być wyrazisty w smaku. Rodzynki. Starajcie się dodawać rodzynki na samym początku. Mak powinien nimi przejść. One powinny zmięknąć, one powinny uwolnić swój cukier, one powinny uwolnić swój smak i przenieść go do maku.
Jeżeli chodzi o orzechy włoskie, bardzo ważne, by je poprzebierać, ponieważ e, często zawierają one w sobie resztki łupin, a nikt nie chce, wgryzając się w pyszne ciasto ze wspaniałym nadzieniem, natknąć się na łupinę, która skruszy mu ząb. Z tego względu radzę wszystko wysypać albo do miseczki, albo tak jak ja na blat i poprzebierać te orzechy. Możecie je dawać w całości, albo kroić, albo tak jak ja po prostu rozetrzeć w dłoniach. I do tego garnuszka wlejemy mleka i rozpuścimy w tym mleku drożdże. To będzie przyspieszony proces wyrabiania ciasta drożdżowego. Pełny proces wyrabiania ciasta drożdżowego możecie zobaczyć w moim odcinku poświęconym pieczeniu ciasta drożdżowego. Logiczne. Trzeba im trochę soli, nie za dużo. Zatrzymacie fermentację. Trzeba im trochę cukru. Cały czas mieszajcie mak. Sprawdzajcie, czy się nie przypala. Drożdże potrzebują trochę mąki. Mąka, której ja będę używał, to jest mąka zero zero. Mąka używana do pizzy. Mąka charakteryzująca się bardzo dużą sypkością, lekkością. Im niższy typ mąki, typ mąki, tym mniej ona wartościowa, jeśli chodzi o walory odżywcze, ale tym lepsza do ciast. Dlatego ja używam do ciast mąki typu zero zero, ponieważ sprawi ona, że to ciasto będzie bardzo puszyste i bardzo lekkie. A nie chcemy, żeby ciasto było ciężkie. W międzyczasie wybijcie tuzin jaj Żółtka pójdą do ciasta, białka natomiast część ich posłuży do wysmarowania całego już gotowego makowca od góry, tak żeby się ładnie zrumienił podczas pieczenia. Kolejna część zostanie dodana pomiędzy warstwy rolowanego ciasta, tak żeby się ono nie sklejało. Trochę się zamyśliłem. A ostatnia część, albo może pierwsza, bo w pierwszej kolejności ją wykorzystamy, zostanie dodana do farszu, do samego maku, ale już pod sam koniec. W momencie, jak on będzie się już mocno gotował, będzie gorący, białko zawarte w białku, białku jaja, ono zdenaturuje. Zdenaturuje i poskleja nasz farsz. Sprawi, że będzie on miał bardziej zwięzłą konsystencję, co jest niezwykle istotne, ponieważ nie chcemy, żeby farsz nam się lał w środku ciasta i sprawiał, że będzie się ono rozpadało, bądź też by wypływał z ciasta. Ok, jeżeli szukacie odpowiedniej konsystencji, jaką powinien uzyskać mak przed dodaniem białka jaj, to jest to mniej więcej coś takiego. No, w sumie mogę to porównać do risotto, czyli taka konsystencja lawy. Dobra, no i jeżeli mamy już coś takiego, to nieznaczną ilość jaja dodajemy i wkręcamy w środek. Jak już całość wymieszacie, to dobrze jest, a właściwie trzeba dać temu makowi odpocząć. Więc albo odstawiacie go na blat, <clears throat> niech sobie stygnie, albo na balkon, jest zima, więc ostygnie tam dużo szybciej. Ok, skoro mamy już ogarnięty farsz, skoro już mamy rozpoczęty zaczyn na ciasto, to można do tego zaczynu dodać Jeszcze trochę mleka. A, już całość do masła na razie dam dwie i pół osełki, czyli siedemset pięćdziesiąt gram. Trochę oliwy, tak żeby się nie przypalało. Nie bójcie się o to, że w cieście będzie wyczuwalny goryczkowy bądź ostry smak oliwy. Mm. Oliwa ma to do siebie, że wraz z obróbką termiczną robi się bardziej delikatna w smaku. Więc podczas smażenia, podczas pieczenia ten charakterystyczny, wytrawny smak oliwy zanika. Możemy dodać cukru. Zostało sto gram. Było pięćset, więc myślę, że dodałem czterysta. czterysta gram cukru na dwa i pół kilo mąki. Taka rozsądna proporcja. Teraz ten cukier pomoże drożdżom pracować. Więc teraz to dokładnie wymieszajmy. Sprawmy, by wilgotność ciasta i ciepło rąk obudziło trochę, rozpuściło cukier i obudziło trochę drożdże. Można trochę go odlać. Dobrze. Niech się dalej rozpuszcza. A my tymczasem powoli, powoli będziemy zarabiać masło. Jak już dodacie wszystkie składniki, czas wyłożyć ciasto na blat i je zarabiać, dopóki nie czujecie, że tworzy jedną spójną całość. Wszystko jest kwestią prawidłowego czucia. Dobra. Dajmy mu trochę odpocząć. Niech drożdże zaczną pracować i ono trochę jeszcze zmięknie. Dzięki temu Dobra. I teraz zrobimy odrobinę soli po całości. Zależy mi na tym, aby to były dość grube kawałki soli, gdyż wtedy ona będzie wyczuwalna. Nie chcę też, żeby się rozpuściła w cieście i zmieszała. Chcę, żeby jedząc ciasto napotykać na te kawałki soli. To da jedzącej osobie fantastyczny kontrast pomiędzy słodkim a słonym smakiem. Słony smak podbija słodycz i niweluje gorycz. Z tego względu trochę to zabije gorycz maku, trochę podbije słodycz cukru. Dobrze. Ciach, ciach.
Ops. No, mniej więcej tak to powinno wyglądać z każdej strony. Damy mu trochę ostygnąć. Jak ostygnie, to go przekroję i zobaczymy, jaki jest w środku.